Moi drodzy, ten oto mały samochód to Hyundai Inster, który kosztuje w bazowej wersji 99 900 zł, ma baterię o pojemności 42 kWh i przejeżdża na jednym ładowaniu ponad 300 km. Na co go stać? Czy jest warty uwagi i czy jest to samochód elektryczny, który odmieni elektromobilność i sprawi, że będzie ona bardziej dostępna? Oto 5 najważniejszych faktów na temat tej oto maszyny. Oczywiście ta bateria o pojemności 42 kWh nie jest jedyną dostępną, ponieważ w tym egzemplarzu mamy większy akumulator o pojemności 49 kWh, ale do tego przejdę za chwilę. Zacznijmy od wyglądu. Stylistyka tego samochodu jest bardzo charakterystyczna i jeśli troszeczkę interesujecie się światową motoryzacją, to być może kojarzycie, że w Korei jest taki model jak Casper, Hyundai Casper. To małe auto o długości 3,6 metra, jeśli dobrze pamiętam, które ma silnik spalinowy. Ma identyczny przód, identyczny tył i identyczną linię boczną, ale to nie są te same samochody. Hyundai Inster jest znacznie większy, ma ponad 3,8 metra długości, ale właśnie zachował tą charakterystyczną sylwetkę Caspera po to, żeby wyróżniać się z tłumu. Tak więc mamy tutaj LEDowe światła ulokowane niżej, z okrągłymi światłami do jazdy dziennej. Tu są kierunkowskazy bardzo fajnie wkomponowane. Prosty, bardzo ciekawy przód. Z tej perspektywy ten samochód wygląda fenomenalnie. Tu mamy ukryte gniazdo do ładowania, DC, AC oczywiście standardowo, tak więc żadnych udziwnień tutaj nie ma. Linia boczna ciekawa, ponieważ przód ma połączoną z przednią szybą linię okien, natomiast tył jest oddzielony. Przywodzi mi to nieco na myśl starą Skodę Yeti, która była bardzo fajnym samochodem. Tutaj to wygląda równie atrakcyjnie. Ścięty tył, no i ten charakterystyczny design tylnej części nadwozia z LEDowymi światłami tutaj wkomponowanymi w formie pikseli, to jest nawiązanie do Ioniqów, z okrągłymi światłami przeciwmgłowymi i kierunkowskazami na dole. Całość bardzo, ale to bardzo charakterystyczna, bardzo atrakcyjna i naprawdę ciekawa dla oka. Ale myślę, że najmocniejszą cechą tego samochodu nie jest wcale stylistyka nadwozia, a wnętrze, które jest naprawdę charakterystyczne. Przede wszystkim mamy tutaj w tej wersji świetną tapicerkę w taką klasyczną pepitkę. To wygląda fenomenalnie. Zobaczcie, fotel kierowcy jest zintegrowany z dwoma uchwytami na kubki i z podłokietnikiem. One są tutaj na stałe wkomponowane. Po co? Po to, żeby uzyskać więcej przestrzeni na środku. Mamy też przesunięty tutaj wybierak kierunku jazdy, a wszystko po to, aby w mieście na przykład można było spokojnie zaparkować przy jakiejkolwiek ścianie, tak żebyście mogli wysiąść sobie tamtymi drzwiami. Tak więc patent jest bardzo fajny. Jeśli chodzi o sam projekt wnętrza, to jest on idealnie prosty i w sam raz dopracowany. Zobaczcie. Są przyciski. Mamy dużo przycisków fizycznych, jest panel klimatyzacji, sterowanie podgrzewaniem foteli, tu mamy przyciski od autoholda, kamery, czujników parkowania, podstawowe przełączniki multimediów, ekran standardowy, ponad 10 cali. Tutaj w każdej wersji jest dokładnie taki sam ekran, czyli nawet najtańszy Inster będzie wyposażony w multimedia.
Mamy też cyfrowe zegary, znane z innych modeli marki, proste dźwigienki, fajna kierownica, naprawdę niczego tutaj nie brakuje. Jeśli chodzi o jakieś większe wady, to zacznę od jednej. Chodzi przede wszystkim o to. Gniazdo USB, które obsługuje CarPlaya, CarPlay i Android Auto są tutaj wyłącznie przewodowe, jest niestety cały czas na gnieździe USB-A, a USB-C obsługuje tylko ładowanie. Czemu? Nie wiem, nikt tego za bardzo nie jest w stanie wyjaśnić. To jest duża strata. Proste boczki to jest taki ciekawy patent, ponieważ te nakładki na drzwi można wymieniać. I na przykład ta jest z uchwytami na karty. Tak więc możecie tutaj sobie włożyć, nie wiem, kartę do ładowania, jakąś kartę parkingową. Wszystko możecie mieć pod ręką. To jest bardzo fajny miejski patent. Plastiki oczywiście twarde, ale ładne kolorystycznie i przede wszystkim wszystko jest tutaj naprawdę wzorowo spasowane. Ciekawostką jest też to, co znajdziemy tutaj. To jest taki mały uchwyt oficjalnie na maseczkę. Koreańczycy uwielbiają nosić maseczki, tak więc możecie zaczepić maseczkę, ale możecie też sobie tutaj powiesić torbę na przykład, albo torebkę. Tak więc patent wygodny dla kobiet. Tutaj mamy dużą półkę, tutaj mamy też całkiem spory schowek. Tu mamy ładowarkę indukcyjną, zobaczcie, mieści się cała moja dłoń, mam dosyć duże dłonie, tak więc nawet spory smartfon, jakiś, nie wiem, iPhone Max Pro, jakkolwiek one tam się nazywają, zmieści tutaj bez problemu. Tu jeszcze jest wielka kieszeń, a tutaj mamy, żeby było ciekawiej, gniazdo 230, tak więc naprawdę świetne rozwiązanie. Wadą są za to bardzo malutkie kieszenie drzwi, tutaj w zasadzie nic się nie zmieści, no ale coś za coś. W topowej wersji mamy kompletne wyposażenie, bo mamy nawet podgrzewaną kierownicę, mamy podgrzewane fotele, mamy kamery, tak więc w zasadzie tutaj niczego nie brakuje. Ale to, co jest też ciekawe, to tylna kanapa. I jest to ciekawe z prostego punktu widzenia. Mam 1,85 m wzrostu, tak więc nie jestem najwyższy ani najniższy. I zobaczcie. Fotel był z przodu ustawiony pode mnie. Tak jak jeździłem. Zobaczcie. Siadam sam za sobą w samochodzie, który ma 3,8 metra długości i jest tutaj naprawdę wygodnie. Jest dużo miejsca, mieszczą mi się stopy, mam miejsce na nogi. Na dobrą sprawę niczego tutaj nie brakuje. Co więcej, opcjonalnie możecie mieć taki oto stolik, więc nawet jak ktoś jedzie z tyłu, może z niego skorzystać. Moim zdaniem zbędna rzecz, niemniej bardzo ciekawa. Tutaj mamy znowu te ozdobniki na drzwiach, możecie je sobie wymienić, tu możecie sobie włożyć jakąś ozdobę, coś wydrukować. Taki śmieszny patent właśnie w koreańskim stylu, ale także bardzo, bardzo ciekawy. Mamy też szyberdach, bardzo przydaje się, bo doświetla ładnie tutaj wnętrze, to widać, jak jasno jest z przodu. Z tyłu jest wygodnie, no i jeszcze jedna rzecz, o której muszę wspomnieć. W tej chwili kanapa jest cofnięta. Kanapa w topowej wersji jest dzielona na dwie części i każda część, niczym kiedyś w Twingo, jest przesuwana. Czyli owszem, możecie zrobić sobie też takie tutaj ściśnięte wnętrze, natomiast wtedy zyskujecie bagażnik. A bagażnik tutaj jest naprawdę ważną rzeczą, ponieważ przestrzeń ładunkowa w tym samochodzie była dla Koreańczyków dość kluczowym elementem.
Po to, żeby można było też przewozić większe rzeczy. Tak więc zobaczmy, jak prezentuje się bagażnik. Tutaj oczywiście wszystko zależy od ustawienia foteli. W standardowej konfiguracji mamy 238 litrów i wygląda to tak, czyli na przykład mój plecak mieści się bez problemu, tu mam jeszcze moją kurtkę, jakieś graty i trochę tej przestrzeni zostaje. To są takie specjalne kapturki, które przypina się do zagłówków i w ten sposób możecie tutaj uzyskać przestrzeń do tego, żeby zasłonić sobie też cały bagażnik. Natomiast jak odsuniecie te fotele maksymalnie do przodu, to zyskujecie 351 litrów pojemności bagażnika, a po złożeniu kanapy, co robi się w ten sposób, mamy niemal idealnie płaską podłogę, wtedy mamy ponad 1000 litrów do wykorzystania. Czyli jeśli chodzi o praktyczność, to ten samochód naprawdę radzi sobie bardzo dobrze. Tak więc wiemy już, jak wygląda z zewnątrz, wiemy, jak wygląda w środku, wiemy, jaki ma bagażnik, są już trzy rzeczy. To czas wsiąść za kierownicę. Muszę Wam się przyznać do jednej rzeczy. Otóż jestem fanatykiem małych samochodów. I przez długi czas nie byłem w stanie pojąć, dlaczego w zasadzie żadna marka nie oferowała taniego, małego elektryka. W końcu to jest tak naprawdę najlepsze zastosowanie dla tego napędu. Samochód na prąd w mieście sprawdza się doskonale. Oczywiście powody są dość oczywiste, a chodzi przede wszystkim o koszty produkcji takich samochodów i to, ile te marki na nich zarabiają. Dlatego właśnie Hyundai Inster w dużej mierze bazuje na koreańskim modelu Casper. Ale to nie są te same samochody, ponieważ po pierwsze, Casper jest znacznie krótszy, o prawie 20 cm, a po drugie jest autem spalinowym. Tutaj rozciągnięto platformę, aby właśnie ulokować baterię 42 lub 49 kWh i żeby ten samochód był też nieco pojemniejszy. Ale nie zmieniło to jednej rzeczy. To wciąż jest bardzo fajne, zwinne, małe autko, które pomimo właśnie stosunkowo niewielkich wymiarów zewnętrznych, jednak bliższych segmentowi A, tak naprawdę wnętrze ma bardzo zbliżone do wielu samochodów z segmentu B. Oczywiście nie jest idealne, bo na przykład bagażnik, jak sami widzieliście, nie należy do największych, niemniej do miejskiego zastosowania właśnie na zakupy, do odebrania dzieci ze szkoły, na dojazdy do pracy, myślę, że nie ma w tej chwili lepszego samochodu, jeżeli chcecie mieć auto na prąd. A dlaczego tak uważam? Przede wszystkim Hyundai Inster ma teraz bardzo, ale to bardzo dobrą cenę. Startuje od 99 900 zł. Owszem, za bazową wersję Smart z najmniejszym akumulatorem o pojemności 42 kWh i z silnikiem o mocy 97 koni mechanicznych. Nie są to wartości, które rzucają na kolana, ale przy zużyciu energii, które osiągam tutaj w tym samochodzie, zaraz Wam powiem, jaka to jest wersja, śmiem twierdzić, że będzie to naprawdę wystarczająca propozycja. W moje ręce trafiła topowa wersja z większą baterią, 49 kWh, z silnikiem, który oferuje 115 koni mechanicznych I jeżdżąc bardzo płynnie po Pradze i po okolicach, osiągnęliśmy tutaj wynik zużycia energii na poziomie mniej więcej 10-12 kWh. Nieco dynamiczniejsza jazda to jest około 14-15 kWh, czyli realnie nawet przy tej małej baterii ponad 300 km zasięgu jest więcej niż osiągalne. A tak na dobrą sprawę, jeżeli macie możliwość ładowania się w domu, w pracy albo nawet, nie wiem, w centrum handlowym, jak pojedziecie na zakupy, to szczerze mówiąc te 300 km w mieście w zupełności wystarczy. Ładowanie nie jest najszybsze, ponieważ maksymalna moc ładowania prądem stałym to 85 kW, prądem przemiennym 11 kW, ale wciąż przy tak niewielkim gabarycie baterii, tak niewielkiej pojemności, to jest więcej niż wystarczający wynik. Do tego Inster jest bajecznie, ale to bajecznie przyjemny dla kierowcy. Siedzi się w nim bardzo wygodnie. Owszem, ja mam 1,85 m wzrostu, więc trochę chowam się już za słupkiem B. Niemniej mam fantastyczną widoczność. To pudełkowate nadwozie sprawia, że w środku czujecie się trochę jak w japońskim kejkarze. Jest idealne przeszklenie, świetna widoczność, bardzo przyjemnie się tutaj siedzi. Deska rozdzielcza jest prosta, ale łatwa w obsłudze. Mamy ekran, który jest standardowy w każdej wersji, mamy kamerę cofania, tak więc manewrowanie i obsługa tego samochodu to czysta, czysta przyjemność. I powiem Wam, że naprawdę niczego więcej tak na dobrą sprawę tutaj nie potrzeba. Plastiki są twarde, rzecz jasna, no ale czego oczekiwać od auta z segmentu A, gdzieś tam aspirującego troszeczkę do segmentu B. Układ kierowniczy dobry. Prowadzenie pewne, ponieważ mamy nisko umiejscowiony środek ciężkości, tak więc to automatycznie wpływa nam na właściwości jezdne. Zawieszenie nie jest zbyt sztywne, nie jest też zbyt miękkie, jest dość komfortowo. Tutaj akurat mam te duże felgi, które wyglądają fantastycznie, ale moim zdaniem absolutnie są zbędne, bo owszem, jeżeli stawiacie na wygląd, to jest to fajna propozycja, ale jeżeli chcecie mieć komfort, to ja bym wziął te najmniejsze piętnastki, będzie na nich większy zasięg, będzie wam wygodniej, będą tańsze opony, a tak naprawdę tutaj liczą się przede wszystkim koszty eksploatacji. Tak więc myślę, że z punktu widzenia takiego budżetowego, taniego elektryka, który ma pełnić rolę drugiego samochodu w domu, to będzie jeden z najlepszych wyborów. I podejrzewam, że do momentu, w którym na rynek nie wjedzie nowe Renault Twingo, Volkswagen ID1 i Volkswagen ID2, który też ma być bardzo tani, to tak na dobrą sprawę Hyundai nie ma większej konkurencji. I to jest ich największa zaleta w tej chwili, a ten samochód robi naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre wrażenie. No i ostatnia kwestia, czyli cena tego oto samochodu. 131 900 zł za model Smart. Tak, przyznaję się, podczas jazdy popełniłem błąd. Wersja Smart to jest topowa, a wersja Pure to jest bazowa. W innych modelach wersja Smart jest to z reguły ta najtańsza, tutaj jest nieco inaczej. W każdym razie za model Smart trzeba zapłacić 131 900 zł, co uważam, że jest już kwotą dość wysoką. Oczywiście Hyundai podkreśla, że są dopłaty i z tymi dopłatami można uciąć z tej kwoty nawet 40 tysięcy złotych, ale powiedzmy sobie szczerze, ucięcie tych 40 tysięcy złotych jest niemal niemożliwe, bo musicie zezłomować samochód, musicie dostać najwyższy format dopłaty. Tak więc ta kwota jest czysto teoretyczna i dotyczy bardzo wąskiej grupy osób.
Natomiast realnie za około 120 tysięcy po tych dopłatach, nawet 115, kupicie ten samochód, co już jest dużo bardziej atrakcyjną ceną. I teraz najciekawsze. Otóż wydawać by się mogło, że najwięcej sensu miałaby ta bazowa wersja, która jest tania, z dopłatami będzie jeszcze tańsza, ma sensowne wyposażenie, ponieważ w standardzie ma nawet kamerę cofania, ma klimatyzację, ma bezkluczykowy dostęp, czyli wszystko, czego potrzebujecie. Tylko problem polega na tym, że ma też niższą, a w zasadzie inaczej, ma wyższą utratę wartości i niższą wartość końcową, co oznacza, że w leasingach i finansowaniach, w których najczęściej takie samochody się sprzedają, będzie po prostu mniej atrakcyjna. Dlatego Hyundai twierdzi, że dla nich najlepszym wydaniem będzie model Modern, który jest takim idealnym kompromisem pomiędzy ceną a wyposażeniem, a wersja Smart będzie najatrakcyjniejsza z punktu widzenia finansowania. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące Hyundai'a Instera, zadawajcie je w komentarzach. Ja niezmiennie nazywam się Maciej Kuchno. Do zobaczenia.